Hej, siemanko, tu vronek. Słuchajcie, dwóch pokonanych. Nicz i Heigan. Został tylko i wyłącznie ochydziarz.
Obiecuję, że cię nie zabiję, jeśli nie zagrasz przeciw niemu żadnych kart.
A cóż on ma tutaj za Hero Power? Tym razem za 0 many zdaje 3 punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. W związku z tym... No nic, dobra, zaraz sami zobaczycie, <laughs> jedziemy. Dobra, słuchajcie, spróbujemy dekiem kapciochem. Zainwestowałem troszkę proszków, zrobiłem sobie dwie studnie. Studnie fajna rzecz, bo leczy co rundę, więc ten to jest dość ważne. No i co? Generalnie chodzi o to, zabawa polega na tym, że musimy jak najdłużej się utrzymać. No to logiczne, ponieważ popatrzcie, ten dziad już zaczyna z bardzo złym stworem, także słowo cienia jest jak najbardziej wskazane, jest studnia super.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Okej, wymieniam kamiennoskórego gargulca i widzącego z kręgu ziemi. Studnię zostawiam, żeby mnie leczyła. Popatrzmy, tarcza i święty cios. No okej. Dupy to nie urywa taki zestaw, jest kamiennoskóry gargulec, no dobra. Hop, no niestety, that's all for now. Świętym ciosem mogę mu na przykład skasować ten zarodnik, więc jest git. On, jak widzicie, w pierwszej rundzie wjechał mi w tym momencie za 8. 8 obrażeń, 8, no masakra. Więc generalnie, no nic, popróbujemy, zobaczymy jak to wyjdzie. Jest szalony alchemik. Zrobimy sobie studnię światła, hop. I na tym koniec. Teraz mogę na przykład alchemikiem zamienić mu gdzieś tam punkty życia, nie? Czy tu zabić od razu, czy coś. Jest też tarcza. Hop, jedzie prosto we mnie. No, chociaż te trzy ostatnie sobie uleczę, więc będę na 17 punktach życia. Więc zaczynamy od studni. Hop, i dobieram kartę. Elfia łuczniczka. A to ciekawe, bo popatrzcie. Jakby go tu zrobić? Mogę za 2 many wrzucić szalonego alchemika i zamienić punkty życia na przykład gulowi, a potem go zabić świętym ciosem. Mogę też rzucić tego pana kamiennoskórego gargulca. Ile on mi zada obrażeń? 3, 7, 10. Co najmniej. No dobra, to spróbujmy tak. Kamiennoskóry gargulec, koniec rundy. Jak mówiłem, dyszka we mnie. O, jeszcze cień znak naxxramas. No ale dobra, przynajmniej nie ma szarży. Ten konik jest gorszy z szarżą. No i wcisk za dyszkę. Zostaje na 7 punktach życia. Ale jednak na 10. Ok. Jest słowo cienia. Super. Skoro jest słowo cienia, to mogę pozbyć się, ale może zaraz. Może zaraz. Zacznijmy od... Jakby go tu sprytnie zrobić? Bo tak, jak wrzucę elfią łuczniczkę teraz, zabiję zarodnik, to chłopaki dostaną spory boost do ataku.
Tak. To jest jeden many. Jakby najpierw rzucił szalonego alchemika i zamienił mu punkty życia u kogokolwiek, on dostanie 1 do ataku, ale to nic, to go... Dobra. Czyli tak. Rzucam alchemika.
Spodoba ci się moja nowa receptura.
Hop. I zamieniam atak i zdrowie tego dziada. Hop. Okidoki. Następnie może ja go po prostu zabiję. Świętym ciosem, a potem łuczniczkę wrzucę. O. Czyli świętym ciosem tego parcha, potem łuczniczkę. Hop. I popatrzcie, wszyscy tutaj dostają całkiem sporo do ataku. Nice. Studnią światła. Hop. A gargulcem w mordę dziada. No i teraz popatrzcie, on tu co prawda urósł, ale już to jako tako wygląda, a zabił mi studnię dziad. O skubany, rzadko mu się to zdarza, jeszcze nie widziałem, żeby zaatakował mojego stronnika jakiegoś. Ale to nic, trudno, nie uleczę się za 2, za to dostanę za szóstkę. No gorzej, no gorzej. Hop, gargulec się wziął, uleczył z atakiem 3 lub mniejszym. No to zabijamy pierwszego pana. Dołożę sobie tu na gargulcu punkty życia i dobiorę kartę. Hop, rozbłysk świętości. Super, to za chwilę. I generalnie chodzi o to, że teraz muszę mu wszystko pozabijać, więc leczę się jeszcze za 2. Hop, jeszcze znachor. Zobaczmy, czy to wystarczy. Zostanę za...
A strzelę sobie jednego.
Hop, za 2 teraz na pewno. No, tak na granicy. No i zadychę w dziób go. Jeżeli nie rzuci nic z szarżą. O, skubany. Drzewce 2-2. No dobra, pojechał mnie. Okej, ja się uleczę teraz za 4. O, nawet więcej. Dobra, świetnie. Jest znachor. Jest widzący z kręgu ziemi. I jest mój własny heal. Więc ściskam lekko, bo lekko za czwóreczkę. I stwór z moczarów. Bardzo dobrze, słowo cienia tutaj czeka. O, pięknie. Będzie też zarodnik. 5 punktów życia. Mhm. Spoko, jak na razie nie jest źle. Z kamiennoskóry gargulec. Dobra, jest tak, słowem cienia zabijam tego pana. Wrzucam też gargulca na stół. I leczę się za kolejne 2 punkty życia. Zabijam zarodnik, tak żeby tu chłopaki dostały w cholerę ataku. I za 21 jadę prosto w przeciwnika. 7 punktów życia i holinowa w ręce. Tańczące miecze. No i za trójeczkę we mnie. Tak jest.
I jeszcze glut. I jeszcze jeden glut. No to świetnie, bo będę teraz mógł użyć rozbłysku świętości. Bez problemu. Jeszcze wrzucę tarczownika sobie. Super, dobra. Czyli tak, rozbłysk świętości na starcie. Hop. Następnie... Nie, mam 40 obrażeń w tym momencie na stole, więc muszę mu zabić ten tańczący miecz i dostanę kartę. Velen. Wybornie. Za rundę będzie jak znalazł i tarczownik. A na koniec oczywiście leczę się, więc wcisk teraz, proszę pana bardzo, za 30. No i uwaga, jeden wszystkim i zrób zarodnik. No proszę cię, synek, z czym do ludzi, z czym do ludzi? W związku z tym teraz to już mamy pograne, bo już i he's so, so dead. Więc wchodzi nam Velen.
Błądzi, kto wędruje.
Hop, uleczy się za 4. Tu widzicie 4 punkty obrażeń, więc najsłabszą gargulcem hop. Chłopaki teraz dostaną spory boost do ataku. No i jak sami widzicie, rozjechany. Nie żyje. Umarł. Zwycięstwo Wronka. Uch. Hurra! No, powiem szczerze, gdyby nie te heale kapłana, to byłaby tak straszna bieda. Już parę razy, gdzie parę, paręnaście razy próbowałem go pokonać i nie szło. W końcu zrobiłem taki deck, no i udało się, nareszcie się udało. Dobra. Uch, czekajcie, klik, się pochwalę. Uwaga, uwaga, uwaga. I pięknie, jak na razie wszystko zrobione. No, słuchajcie, w takim razie, no cóż, co mogę powiedzieć? Mogę tylko wam podziękować za uwagę, zaprosić was na Facebooka, gdzie jest ten evencik taki mały, to zobaczcie, jak wejdziecie. No i oczywiście już wkrótce na kolejne filmy, standardowo. Dobra, trzymajcie się i do usłyszenia. Strzała, hej!